Czy wiesz, że stres może niszczyć twoje ciało? Nawet wtedy, gdy myślisz, że wszystko masz pod kontrolą? Że może być przyczyną bólu pleców, skoków ciśnienia, problemów z pamięcią, a nawet osłabionej odporności? Stres to nie tylko nerwy. To potężna, cicha siła, która każdego dnia wpływa na twoje serce, mózg, jelita i cały układ hormonalny. I robi to po cichu, krok po kroku, aż pewnego dnia budzisz się i już jest poważnie. W tym filmie pokażę ci, co stres naprawdę robi z twoim ciałem, dlaczego po pięćdziesiątym roku życia jest jeszcze groźniejszy i jakie sygnały często ignorujemy, myśląc, że to zmęczenie albo wiek. Porozmawiamy o tym, jakie objawy stresu są niebezpieczne, jak wpływa na układ krążenia, odporność, trawienie i mózg i co najważniejsze, co możesz zrobić, aby go zatrzymać. Bez leków, naturalnie, prosto, skutecznie. Dowiesz się też, jak zbudować codzienny plan redukcji stresu, co jeść, co pić, jak oddychać i jak poruszać się na co dzień, by obniżyć poziom kortyzolu i znów poczuć spokój. To wiedza, która może naprawdę zmienić twoje życie i zdrowie na długie lata. Gotowy? Zaczynamy od tego, co dzieje się z twoim ciałem, gdy stres trwa zbyt długo. Bo prawda jest taka. Im dłużej czekasz, tym trudniej go zatrzymać. Stres to nie tylko chwilowe zdenerwowanie. To reakcja biologiczna, którą twój organizm uruchamia za każdym razem, gdy wyczuwa zagrożenie. Nawet jeśli to tylko spóźniony autobus, rachunek do zapłaty czy niepokojąca wiadomość. Dla organizmu to wciąż alarm. Problem w tym, że gdy taki alarm trwa tygodniami, miesiącami czy latami, ciało zaczyna się zużywać. Głównym aktorem w tym procesie jest hormon stresu – kortyzol. Gdy jego poziom jest podwyższony zbyt długo, dosłownie zmienia sposób działania twojego ciała. Układ nerwowy. Nadmiar kortyzolu uszkadza neurony w hipokampie, części mózgu odpowiedzialnej za pamięć i koncentrację. Dlatego stresujący styl życia może sprawiać, że trudniej się skupić, częściej zapominasz drobne rzeczy, masz tak zwaną mgłę umysłową. Co ciekawe, badania pokazują, że osoby żyjące w chronicznym stresie mają mniejszą objętość niektórych struktur mózgowych. To nie tylko kwestia psychiczna, ale fizyczna. Układ sercowo-naczyniowy. Serce i naczynia krwionośne reagują na stres przyspieszoną akcją serca i wzrostem ciśnienia. Długotrwałe przeciążenie zwiększa ryzyko miażdżycy, zawału i udaru. U osób po pięćdziesiątce, kiedy elastyczność naczyń spada, to jeszcze większe zagrożenie. Co gorsza, przewlekły stres może prowadzić do arytmii, nawet u osób, które wcześniej nie miały problemów z sercem. Układ trawienny. Stres dosłownie ściska żołądek i jelita. Pogarsza trawienie, spowalnia pracę jelit, wywołuje wzdęcia, bóle brzucha, a nawet nasila refluks. Zaburza też równowagę mikroflory jelitowej, a ta odpowiada za odporność, nastrój i wchłanianie składników odżywczych.
Nie bez powodu mówi się o osi mózg-jelita. Układ odpornościowy. Przewlekły stres osłabia zdolność organizmu do walki z infekcjami. Częstsze przeziębienia, wolniejsze gojenie ran, stany zapalne – to wszystko może być jego wynikiem. Dodatkowo, co szczególnie istotne u osób starszych, długotrwały stres zwiększa ryzyko rozwoju chorób autoimmunologicznych, takich jak R Z S czy Hashimoto. Wpływ na gospodarkę hormonalną. U kobiet po menopauzie i mężczyzn po andropauzie stres jeszcze mocniej rozregulowuje układ hormonalny. Może pogłębiać objawy klimakterium, powodować przybieranie na wadze, szczególnie w okolicach brzucha, i zaburzać rytm snu. Warto wiedzieć, że kortyzol w nadmiarze hamuje produkcję melatoniny, co bezpośrednio przekłada się na bezsenność. Wniosek? Przewlekły stres to nie kwestia psychiki. To realne fizyczne zmiany w twoim ciele, które prowadzą do chorób. I właśnie dlatego nie można go ignorować, szczególnie po pięćdziesiątce, kiedy naturalna zdolność organizmu do regeneracji jest mniejsza. W kolejnym punkcie pokażę Ci, kiedy stres przestaje być chwilową reakcją, a zaczyna być poważnym problemem zdrowotnym. Bo wielu ludzi dowiaduje się o tym dopiero w szpitalu. Każdy z nas doświadcza stresu. To naturalna reakcja organizmu, która w sytuacjach krótkotrwałych potrafi być nawet pomocna. Problem zaczyna się wtedy, gdy napięcie nie mija, tylko towarzyszy nam codziennie. Kiedy nie potrafimy już wyłączyć głowy, nie śpimy dobrze, a ciało zaczyna wysyłać subtelne, ale coraz bardziej uporczywe sygnały. I właśnie wtedy stres staje się czymś więcej niż tylko emocją. Zaczyna być chorobą. Objawy przewlekłego stresu są bardzo różne i niestety łatwo je pomylić z innymi dolegliwościami. Często zaczyna się od drobiazgów. Niepokój wieczorem, przyspieszony puls bez powodu, napięcie karku, zaciśnięta szczęka. Potem dochodzi bezsenność, skoki ciśnienia, bóle brzucha, chroniczne zmęczenie. To wszystko może być skutkiem zbyt wysokiego poziomu kortyzolu, który działa toksycznie na układ nerwowy i hormonalny. Z czasem organizm wchodzi w stan przewlekłego zapalenia. To tak zwane zapalenie niskiego stopnia. Kortyzol, który miał pomagać, zaczyna szkodzić. Osłabia odporność, zaburza pracę trzustki, wahania cukru, nadnerczy, tarczycy i mózgu. Może też zwiększać poziom cholesterolu, przyczyniać się do powstawania tłuszczu trzewnego, czyli tego najgroźniejszego, i prowadzić do insulinooporności. Badania pokazują, że osoby żyjące w ciągłym stresie są bardziej narażone na nadciśnienie i zawał serca, cukrzycę typu dwa, choroby jelit, na przykład zespół jelita drażliwego, a nawet depresję i zaburzenia pamięci. Co więcej, wiele osób po pięćdziesiątce nie łączy tych objawów ze stresem, tylko z wiekiem, a to ogromny błąd, bo przewlekły stres jest jak rdza, działa powoli, ale skutecznie.
W kolejnym punkcie przyjrzymy się objawom stresu, które często ignorujemy, bo wydają się normalne. A to właśnie one mogą być sygnałem, że organizm potrzebuje pomocy. Stres nie zawsze objawia się wybuchem emocji czy łzami. Bardzo często daje o sobie znać, cicho, dyskretnie i na tyle zwyczajnie, że łatwo go zignorować. Zwłaszcza po pięćdziesiątce, gdy wiele z tych symptomów błędnie uznajemy za efekt wieku. Tymczasem ciało wysyła sygnały ostrzegawcze. Trzeba tylko umieć je odczytać. Pierwszy z nich to napięcie mięśniowe. Codzienny ból karku, barków, szczęki czy dolnych pleców. To nie zawsze problem ortopedyczny. Stres sprawia, że mięśnie są stale napięte. To instynkt obronny organizmu, który przygotowuje się do ucieczki. Ale jeśli nie ma realnego zagrożenia, a napięcie trwa, pojawia się ból, sztywność i przewlekłe zmęczenie. Kolejny objaw to zaburzenia trawienia. Uczucie ścisku w żołądku, wzdęcia, biegunki lub zaparcia to klasyczne skutki przewlekłego stresu. Twój układ pokarmowy pracuje wolniej, gdy jesteś zestresowany. Dlatego też stres może pogarszać wrzody, refluks i zespół jelita drażliwego. Objawy psychiczne bywają jeszcze bardziej mylące. Rozdrażnienie, apatia, brak motywacji, płytki sen, nadmierne analizowanie. Brzmi znajomo? Osoby sześćdziesiąt plus często przypisują to zmęczeniu życiem lub pogodzie. Tymczasem to może być sygnał, że psychika i układ nerwowy są przeciążone. Do tego dochodzi kołatanie serca, duszności bez wysiłku fizycznego, uczucie ciężaru na klatce piersiowej, drżenie rąk czy suchość w ustach. Wiele osób zgłasza też zwiększoną wrażliwość na dźwięki i światło. Co wcześniej nie sprawiało problemu, nagle zaczyna przeszkadzać. U kobiet po menopauzie stres często nasila uderzenia gorąca, zaburzenia snu i wahania nastroju. U mężczyzn może prowadzić do spadku poziomu testosteronu, osłabienia siły mięśniowej i libido. Wniosek? Stres ma wiele twarzy i często ukrywa się tam, gdzie najmniej go podejrzewamy. Dlatego warto nauczyć się go rozpoznawać, zanim zacznie wpływać na całe życie. W kolejnym punkcie przejdziemy do tego, co możesz zrobić już dziś, bez leków, by zacząć wyciszać układ nerwowy naturalnie. Zanim sięgniesz po tabletki uspokajające, warto poznać metody, które stosują specjaliści i osoby długowieczne na całym świecie, od Japonii po Skandynawię. Naturalne techniki redukcji stresu mogą być równie skuteczne jak farmakologia, a przy tym bezpieczne i dostępne. Od zaraz. Najlepsze jest to, że wiele z nich zajmuje tylko kilka minut dziennie. Oddech. Najprostsze, a najskuteczniejsze narzędzie. Gdy jesteś zestresowany, twój oddech staje się płytki i szybki. Tymczasem oddychanie przeponowe, czyli tak zwany oddech brzuszny, uruchamia przywspółczulny układ nerwowy, który uspokaja ciało i umysł. Wystarczy pięć minut dziennie. Spróbuj metody cztery siedem osiem.
Wdech przez nos przez cztery sekundy. Zatrzymanie oddechu na siedem sekund. Wydech przez usta przez osiem sekund. Powtórz cztery razy. Efekty odczujesz niemal natychmiast, zwłaszcza wieczorem. Medytacja uważności, mindfulness. Nie trzeba siadać po turecku na poduszce. Wystarczy zamknąć oczy, skupić się na oddechu i obserwować myśli, nie oceniając ich. To forma treningu mózgu. Pomaga zmniejszyć lęk, poprawia koncentrację, obniża poziom kortyzolu. Badania z Harvardu pokazują, że już dziesięć minut medytacji dziennie przez osiem tygodni zmniejsza aktywność obszarów mózgu odpowiedzialnych za stres. To działa. Naprawdę. Spacer w ciszy, kontakt z naturą. Już dwadzieścia minut dziennie na łonie przyrody, nawet w parku, może znacząco obniżyć poziom kortyzolu. W Japonii istnieje pojęcie shinrin-yoku, kąpieli leśnej. Chodzi o powolne chodzenie, oddychanie, obserwację przyrody. To działa jak naturalna terapia dla nerwów. Ruch, ale delikatny, nie trzeba trenować jak olimpijczyk. Wystarczy codzienny taniec do ulubionej muzyki, spokojna joga, stretching lub tai chi. To aktywności polecane osobom po sześćdziesiątce. Nie obciążają stawów, a skutecznie rozładowują napięcie i poprawiają nastrój. Zmysły jako sojusznicy. Aromaterapia. Olejek lawendowy działa uspokajająco i ułatwia zasypianie. Muzyka relaksacyjna. Dźwięki natury, spokojna muzyka klasyczna, szum oceanu, ciepła kąpiel z solą Epsom, bogata w magnez, wycisza ciało i rozluźnia mięśnie. Dobrze dobrane rytuały wieczorne mogą poprawić jakość snu i regenerację, a sen to podstawa odporności i równowagi emocjonalnej. W kolejnym punkcie przejdziemy do tego, co nakładać na talerz, bo odpowiednia dieta potrafi zdziałać cuda w walce ze stresem, szczególnie po pięćdziesiątce. Twoje ciało nie odróżnia stresu emocjonalnego od fizycznego. Dla mózgu stres to po prostu przeciążenie. I właśnie wtedy organizm zużywa więcej składników odżywczych, zwłaszcza tych wspierających układ nerwowy. Dlatego dieta w stresie powinna być lecznicza, nie obciążająca. Szczególnie po pięćdziesiątce, kiedy regeneracja zachodzi wolniej. Magnez, pierwiastek spokoju. Pomaga wyciszyć układ nerwowy, reguluje rytm serca i wspiera sen. Stres go wypłukuje z organizmu. Gdzie go znaleźć? W pestkach dyni, orzechach włoskich, migdałach, kaszy gryczanej i kakao. Witamina B sześć i B dwanaście dla mózgu i nerwów. Niedobory witamin z grupy B mogą nasilać niepokój i zmęczenie psychiczne. Dobrym źródłem są jajka, ryby, mięso z indyka, warzywa strączkowe i pełnoziarniste produkty. Omega trzy. Naturalny olej dla mózgu.
Tłuszcze omega trzy zmniejszają stany zapalne w mózgu, wspierają koncentrację i poprawiają nastrój. Znajdziesz je w tłustych rybach morskich, łosoś, sardynki, makrela, ale też w siemieniu lnianym i orzechach włoskich. Antyoksydanty gaszą stres oksydacyjny. Jagody, czarna porzeczka, buraki, szpinak i brokuły to bomba przeciwutleniaczy, które wspierają mózg i odporność. Szczególnie cenne po sześćdziesiątym roku życia, gdy naturalna ochrona komórek słabnie. Ciepły napar z melisy, rumianku lub ashwagandy działa uspokajająco i obniża poziom kortyzolu. Wypijany wieczorem może poprawić jakość snu i zredukować napięcie. Unikaj nadmiaru cukru, kawy, szczególnie po południu, tłuszczów trans i alkoholu. Wszystkie te produkty podkręcają układ nerwowy i zwiększają poziom stresu, nawet jeśli chwilowo wydają się poprawiać nastrój. Wniosek? Każdy posiłek może być Twoim sprzymierzeńcem w walce ze stresem albo jego źródłem. Decyzja, co wyląduje na Twoim talerzu, ma ogromne znaczenie dla układu nerwowego, hormonów i jakości snu. W kolejnym punkcie pokażę Ci, jak zbudować wieczorną rutynę, która wyciszy organizm i poprawi regenerację, krok po kroku. Wieczór to kluczowy moment, w którym ciało powinno się wyciszać i przygotowywać do regeneracji. Niestety dla wielu osób, zwłaszcza po pięćdziesiątce, właśnie wtedy pojawia się największy stres. Przewijanie dnia w głowie, niepokój, trudności z zaśnięciem, a potem płytki sen. Dobrze zaplanowana wieczorna rutyna może działać jak naturalny lek na układ nerwowy. Krok jeden. Godzina przed snem. Odłóż telefon, wyłącz wiadomości. Niebieskie światło z ekranu hamuje produkcję melatoniny, hormonu snu. Oglądanie trudnych treści, wiadomości, media społecznościowe aktywuje układ współczulny i podnosi kortyzol. Zamiast tego książka, spokojna muzyka, delikatne światło. Krok dwa. Ciepły napar i lekka kolacja. Zamiast ciężkiego posiłku zupa krem, duszone warzywa, ryba na parze. Do tego napar z melisy, lawendy lub rumianku. To połączenie ułatwia trawienie i rozluźnia mięśnie. Krok trzy. Rozciąganie lub spokojna aktywność. Prosta sekwencja ćwiczeń rozciągających, na przykład joga wieczorna, pięć minut powolnych skłonów i skrętów, pomaga wyciszyć napięcie mięśniowe, które często zbiera się w karku i dolnych plecach. Krok cztery. Oddech uspokajający. pięć minut ciszy. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i skup się na oddechu. Pomaga technika cztery siedem osiem lub po prostu rytmiczne, głębokie wdechy i wydechy. Można też spróbować skanowania ciała, odczuwania każdej części ciała po kolei, od stóp do głowy. Krok pięć. Wdzięczność i zapisanie myśli.
Zapisz trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny tego dnia. To sprawdzony sposób na zakończenie dnia z pozytywnym nastawieniem. Jeśli coś cię martwi, zapisz to, zamknij zeszyt. Niech zostanie na papierze, nie w głowie. Taka rutyna nie tylko obniża poziom kortyzolu, ale poprawia jakość snu, wspiera regenerację mózgu i pomaga ciału wrócić do równowagi. A dobrze przespana noc to jeden z najskuteczniejszych sposobów na walkę ze stresem, bez skutków ubocznych. W ostatnim punkcie podsumujemy całość i zaprosimy widza do działania. Stres nie jest czymś, co trzeba po prostu znieść. To realna siła, która, jeśli trwa zbyt długo, potrafi zniszczyć zdrowie od środka. Może wydawać się niewinny, zwłaszcza na początku. Przypisujemy objawy zmęczeniu, wiekowi, pogodzie, a tymczasem stres działa podstępnie, osłabia serce, mózg, odporność, trawienie. I robi to powoli, dzień po dniu, aż w końcu ciało przestaje dawać sobie radę. Dobrą wiadomością jest to, że możesz go zatrzymać. I to naturalnie. Wystarczy zacząć od małych kroków. Codzienny spacer, kilka minut spokojnego oddechu, porcja warzyw i zdrowych tłuszczów, rytuał wyciszenia przed snem. Te działania mogą wydawać się banalne, ale to właśnie one mają największą moc. Nie wymagają leków ani rewolucji, tylko twojej decyzji. A im wcześniej zaczniesz, tym szybciej poczujesz ulgę. Po pięćdziesiątce nasze ciało potrzebuje szczególnego wsparcia. Mamy mniej rezerwy, ale też więcej mądrości i świadomości. To dobry moment, by zadbać o siebie naprawdę, nie tylko z doskoku. Pamiętaj, najgorszy stres to ten, którego nie zauważamy. Jeśli chcesz lepiej rozumieć, jak działa twoje ciało i jak skutecznie o nie dbać po pięćdziesiątce, zasubskrybuj kanał FitFakt. Kliknij dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych odcinków. I koniecznie napisz w komentarzu, jak radzisz sobie ze stresem. Czy masz swoje sposoby? Twój głos może pomóc komuś, kto właśnie tego najbardziej potrzebuje.